Ja, ja myślę, że, że tu trzeba się uderzyć w piersi. Wszyscy jesteśmy winni. Oczywiście nie wskazuję jakby tak personalnie palcem, kto, kto z nas bardziej, kto mniej, ale jako społeczeństwo, ponieważ e, jako społeczeństwo słabo e, domagamy się e, wyjaśnienia, co, o co właściwie e, w tym wszystkim chodzi. Większość e, e, ludzi, z którymi się spotykam, nawet w sprawach, e, powiedziałbym, wykształceni gospodarczo, nie zdają sobie sprawy z tego, że w, in, w gruncie rzeczy codziennie e, wszyscy wyjmujemy z kieszeni albo są nam wyjmowane z kieszeni realne pieniądze i są topione w nierentownym biznesie. Choć każdy z nas rozumie to, że gdybyśmy zainwestowali w pizzerię, która przynosi straty, to byśmy chcieli jak najszybciej z niej wyjść, a jednak nie potrafimy stanąć powyżej. I nie dotyczy to tylko górnictwa. Takich branż w Polsce jest więcej.
Pan prezes Żółtkowski. A ja myślałem, że jednak potrzebowaliśmy takiego zdania, że polski przemysł węglowy znajduje się na rozdrożu.
Od, od trzydziestu lat.
Nie, bo,
Wiesław
No.
bo przemysł, bo zlikwidować czy ograniczyć radykalnie przemysł górniczy to nie jest taka sprawa, prosta sprawa, dlatego że, że, że jeżeli nie będziemy produkować polskiego, wydobywać polskiego drogiego węgla, no to będziemy w to miejsce musieli sprowadzać inne medium energetyczne, za które też trzeba będzie płacić i trzeba będzie na to
Żółtkowski. No nie.
Ale przecież już to robimy, proszę pana.
jakoś zarobić. Ale no nie, a, ale, i, ale trzeba będzie na to zarobić.
Nie, nie, ale to nie jest takie proste jednak wszystko.
Poza tym, jeżeli zamkniemy te kopalnie, no to trzeba będzie płacić zasiłki dla bezrobotnych albo kolejne sto tysięcy dwieście wyjedzie za granicę.
Panie redaktorze,
No i
Nie, niestety nie mogę się z tym zgodzić.
Niemcy to zrobili w latach osiemdziesiątych, zrestrukturyzowali kompletnie swoje kopalnie.
<laughs> Tak.
Był przyjęty program, to bolało, bo w całym Zagłębiu Ruhry bezrobocie gwałtownie wzrosło, ale uruchomiono programy ściągające inwestycje, wspierające, absorbujące tę siłę roboczą.
Anglicy też to zrobili w latach sześćdziesiątych.
I dzisiaj, i dzisiaj mogą sobie rozwiązywać problem energii dosyć swobodnie.
Masę rzeczy można zrobić.